Pięciominutowy trening dla postawy ciała bez wstawania z krzesła, czyli witam się z Wami jak co poniedziałek o godzinie dziewiątej na naszym treningowym live'ie. Tak jak zapowiedziałam, dzisiaj zrobimy sobie trzy ćwiczenia dla naszej postawy. Daję Wam jeszcze kilkanaście sekund na to, abyście tutaj do mnie dotarli, przywitali się ze mną w ten piękny poniedziałek. Ja już jestem od wczoraj w Polsce. Natomiast, bo cały tydzień pływałam w Chorwacji na jachcie i teraz mam wrażenie, że cały czas płynę. <laughs> Generalnie nie wiem, kiedy to bujanie minie. Mam nadzieję, że już niebawem. Widzę, że serduszka do mnie poleciały, bardzo się cieszę. Hej! Hej! Ekstra! No to co? Myślę, że startujemy z ćwiczeniami. Na dobry tydzień. Wydłużamy kręgosłup na początek, wyciągnięty czubek głowy wysoko do góry. Pilnujemy, żeby żebra były z przodu schowane, dobra? Żeby nam nie uciekał mocno brzuch do przodu. Żebra są schowane, dłonie idą z tyłu na potylicę. I teraz złącz łokcie ze sobą i następnie otwórz klatkę piersiową, odsuń barki od uszu. Złącz i odsuń. Złącz i otwórz. Barki, łopatki są cały czas zsunięte w dół, staramy się ich nie podciągać do góry, cały czas jest długa szyja. I ważne jest to, że podczas otwarcia tutaj dla tej klatki piersiowej pilnujemy, żeby nasz kręgosłup pozostał nieruchomy. Nie chcemy sytuacji, kiedy przy otwarciu idzie nam brzuch do przodu. W przypadku, jeżeli mamy tutaj bardzo dużo napięcia i nie mamy na tyle swobodnego zakresu ruchomości, wtedy nasz kręgosłup będzie chciał kompensować ten ruch, bo jemu się będzie wydawało, że on wtedy bardziej otwiera tą klatkę piersiową. A my chcemy pozostać w nieruchomym kręgosłupie dzisiaj, a popracować tylko nad otwarciem. No i też tutaj oczywiście wzmacniamy mięśnie grzbietu. Jeszcze dwa powtórzenia, jeszcze jeden raz. Super. Teraz odrobinę się od Was odsunę do tyłu, żeby było lepiej widać. Pochylamy nasze ciało, opieramy rękę po skosie o nasze kolana, sięgamy ręką w przód, daleko i następnie łokieć idzie blisko ciała, sięgamy za siebie, patrzymy za ręką i wracamy tą samą drogą. I jakbyśmy naciągali taką strzałę, znaczy naciągali cięciwę w łuku. Naciągamy, otwieramy, patrzymy za ręką i wracamy. Skręć swoje całe ciało i wróć. Zaangażowane mięśnie grzbietu i dodatkowo mamy tutaj piękną rotację w kręgosłupie piersiowym i w kręgosłupie szyjnym. Ta ręka, na której się podpieramy, pilnujemy, żeby bark nie był wysoko, tylko jest pięknie odsunięty od ucha. Długa szyja. I naciągamy cięciwę. Wyciągnij łokieć blisko ciała, sięgnij za siebie, popatrz i wróć. Jeszcze dwa razy na tę stronę i jeszcze raz.
Zmieniamy. Druga strona. Opieramy swoją rękę o kolano, drugą rękę wysuwamy daleko do przodu, łokieć blisko ciała, naciągamy cięciwę łuku i otwieramy następnie rękę za siebie, patrzymy za nią i wracamy. Z wydechem mamy otwarcie. Chcemy, żeby nasze mięśnie się troszeczkę wtedy rozluzowały, otworzyły i wracamy. Dobre rozpoczęcie tygodnia oczywiście z treningu. Możecie korzystać w ciągu tygodnia, w przerwie w pracy, jeżeli czujesz, że to jest ten moment, kiedy chcesz, albo czujesz na przykład dyskomfort między łopatkami, to ćwiczenie będzie świetne. Albo czujesz, jak Twoja postawa zaczyna się zamykać, włączasz trening, odpalasz i ćwiczysz razem ze mną. I po prostu później po pięciu minutach czujesz się znacznie lepiej. Jeszcze raz. Pięknie. Wracamy do pozycji siedzącej, do wydłużonego kręgosłupa. Łokcie przyklejamy blisko ciała, pięści są zaciśnięte. I teraz otwieramy nasze ręce na zewnątrz i wracamy. Ale cały czas trzymamy łokcie blisko ciała. Łokcie nie odrywają się od talii. Otwórz na zewnątrz i wróć. Poczuj napięcie na plecach. Z wydechem otwierasz i wdech wracasz. Wzmacniamy też rotatory zewnętrzne naszego stawu ramiennego, bo też praca nad rotacją w barkach, w stawach ramiennych też jest ważna dla postawy ciała. I cały czas pięknie wydłużony kręgosłup, nieruchomy. Tak samo jak w pierwszym ćwiczeniu dbamy o to, żeby nie było wygięcia do przodu, dobra? Bo jest tak, że jak nie mamy jakiegoś zakresu ruchomości, to inne segmenty, które są bardziej ruchome, będą chciały nadrobić, czyli skompensować ten brak ruchomości, gdzie go nie mamy. Więc dlatego warto jest dbać o te zakresy między innymi, żeby łatwo było się podrapać po plecach, łatwo było się schylić, sięgnąć gdzieś za siebie, no ale też po to, żeby w jakichś innych ruchach inne segmenty nie kompensowały tego. Jeszcze jeden raz. I mamy! Można się teraz na koniec swobodnie poruszać, puścić mi oczywiście tutaj serduszko i pokazać, że ćwiczyliście. <laughs> Oczywiście live będzie zapisany, możecie z niego korzystać. No i też oczywiście po live'ie <laughs> zostawić też serduszko. Dziękuję za te serduszka, które tutaj do mnie lecą. No i co? Ja Wam życzę fantastycznego tygodnia, pełnego energii i ćwiczeń. Do zobaczenia w przyszły poniedziałek o godzinie dziewiątej. Dziękuję, Justynko. Dla Ciebie też miłego dnia i dla Was wszystkich miłego dnia. Do zobaczenia. Pa!